Ancestralny biohacking. Jest to zupełnie nowe podejście do zdrowia, do biohackingu i do, i do naszego świata, który nas otacza, do życia, do nas samych, do relacji z ludźmi, do relacji z naturą, do relacji z życiem, z każdym dniem. Ancestralny biohacking to moja autorska metoda, którą wypracowałem przez ostatnie praktycznie dwa lata, ponieważ po wyjściu z więzienia miałem okazję poznać też ciekawych ludzi, biohackerów, którzy tym tematem się interesują wiele, wiele lat. Ta wiedza była dla mnie po prostu czymś niesamowitym, tym czymś, co, co nie da się zastąpić. Właściwie był taki moment, że zakochałem się wręcz w tych, w tych rozwiązaniach, w tych prostych rzeczach, które pozwalały mi zrozumieć, że mogę stać się lepszą wersją siebie i zobaczyłem tych wersji dużo, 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 dużo różnych i widziałem na samym szczycie, na samym szczycie tą najwyższą, najlepszą i wiedziałem, że jestem w stanie tam dojść, będzie trudno, ale przez odrobinę samodyscypliny, przez y, intencję, przez wyrażenie intencji jestem w stanie y, dojść bardzo wysoko. I wydaje mi się, że osiągnąłem coś, co może nie każdego będzie interesować, bo niektórzy mogą, mogą odbierać to jako jakiś tam narcyzm, albo jakiś tam fanaberię, albo znowu jakiś tam mówienie o czymś, o czym się nie wie, bo ja nie jestem lekarzem, nie jestem żadnym naukowcem. Natomiast w, dzisiejszy, w, do, w, do, w, to, w dzisiejszych czasach mamy już możliwość dostępu do tak dużej ilości informacji, do tak ogromnu, wielkiego ogromu wiedzy, że my możemy tak naprawdę, jeżeli przy odrobinie zainteresowania i przy odrobinie zaangażowania jesteśmy w stanie dotrzeć do tak ogromnej ilości wiedzy, która może nam pomóc. Jeszcze teraz dodatkowo mamy ten A I, sztuczną inteligencję, która może nam pomóc, pokierować, znaleźć szybciej, w prostszy sposób. Więc ja zacząłem się posiłkować. Więc na przestrzeni tych ostatnich dwóch lat dużo różnych praktyk, metod wdrożyłem. Niektóre z biohackingu, czy pro-, proponowane przez tych największych biohackerów, takich jak Brian Johnson, Dave Asprey, David Sinclair. To są taki, takie, takie ikony dla mnie, gdzie są pewnym wyznacznikiem nowego trendu, ale pokazują bardzo dużo właśnie ciekawostek, które możemy wdrożyć, które niekoniecznie muszą być na, na, naszprycowane chemią, jak najdalej od tego, ale właśnie poprzez podejście takie holistyczne do organizmu, podejście od strony tego wyeliminowania tych czynników, które nas postarzają, które powodują, że chorujemy, przyjrzenia się od strony, od strony nauki. I ja zacząłem praktykować to w połączeniu właśnie z tym, co kiedyś robiłem, czyli dzięki temu, że pracowałem wiele lat z ayahuaską, miałem różne metody takie właśnie szamańskie, różne metody związane z pracą z dźwiękiem, z medytacją. Też opracowałem jakby swoją metodę, zupełnie nową metodę połączenia tej medytacji z modlitwą, gdzie nie, nie każdy rozumie po prostu, co to, co to, co to, co to w ogóle daje taka poranna modlitwa, czym ona może być, bo to się nam kojarzy z jakimś klepaniem jakiegoś paciorka, może być zupełnie czymś głębszym i o tym będę mówił, o tym będę się dzielił na tym kanale, dlatego że to jest moja pasja, jeżeli ja to kocham, tym żyję i daje mi to duże efekty, ogromne efekty. Mam tutaj całą gamę różnych suplementów, różnych metod, które zaczęły działać. Zrobiłem sobie tą analizę pierwiastkową włosa w laboratorium w Katowicach i okazuje się, że pod kątem metali ciężkich, pod kątem pierwiastków, niedoboru pierwiastków, okazuje się, że moje ciało zaczyna wibrować i zaczyna funkcjonować tak jak nawet lepiej niż wtedy, kiedy miałem dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. I to jest niemożliwe wręcz, ale tak się dzieje. Dlaczego tak się dzieje? No, jak mówią, tego najstarsi Indianie nie wiedzą. A ja właśnie chcę Wam powiedzieć o tym, opowiedzieć o tym, co praktykuję, czym, co, co daje efekty. Są to różne metody, takie jak na przykład zimny prysznic, zdrowa jakość snu. Właśnie te okulary są właśnie też między innymi po to, żeby wieczorem odizolować się od niebieskiego światła, żeby ta jakość snu, szczególnie tego głębokiego snu, czyli tej fazy R E M, była, była jak naj, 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 najlepsza. Udało mi się osiągnąć no, zdumiewające, wręcz, wręcz niewiarygodne efekty. Jeżeli ktoś chce poznać troszeczkę lepiej swoje ciało, chce się tym ciele, ciałem dłużej cieszyć, chce uniknąć sytuacji, że ciało podupadnie, ponieważ będzie zatoksycznione czy zawalone jakimiś ciężkimi metalami, no to możemy podnieść, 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 podnieść poprzeczkę i przez samodyscyplinę, przez odpowiednią dietę, jakość snu, poprawę jakości snu, wyeliminowanie takich czynników jak na przykład stres, co może być dla niektórych trudne, ale są techniki też. Stworzyłem protokół, który może umożliwia nam lepszą jakość życia, który wynika troszkę bardziej tej, tej drogi, którą przechodziłem przez ostatnie dziesięć lat. Mnichów nepalskich, ponieważ tam też mieszkałem, tam też obserwowałem, jak działa medytacja, jak działa ten sposób postrzegania rzeczywistości. Też pracy z szamanami amazońskiej dżungli, gdzie pracowałem przez wiele, wiele lat i teraz też wyjeżdżam do dżungli. Więc przyglądam się Obserwuję i to poznanie siebie prowadzi właśnie do momentu, w którym człowiek zaczyna dbać, dbać, tworzyć piękno, tworzyć piękno, tworzyć piękno. Więc jeżeli tworzysz piękno, no to twórz piękno też sobą, czyli, czyli dbaj o siebie, dbaj o, dbaj o siebie zarówno jako postrzegając siebie jako innych ludzi, także też właśnie w ten sposób dbam o siebie, bo dostrzegam to piękno wszędzie dookoła i mówi się, że piękno nie jest obiektem, ale sposobem patrzenia. Więc dzięki temu możemy wyzwolić się, uwolnić się od tych rzeczy, które nas ograniczają, które nas dołują, które nas ściągają i powodują, że nasze ciało choruje. Także cały ten arsenał suplementów będę przedstawiał krok po kroku, zaczynając od resweratrolu, przez spermidynę, przez N A C, przez kurkuminę z pieprzem. Yy, wszystkie te, te substancje mogą brzmieć dzisiaj bardzo, bardzo tak egzotycznie, wręcz powiedziałbym odstraszająco, ale uwierzcie mi, że <clears throat> ja wybieram tylko takie substancje, takie środki, takie metody, które są bardzo naturalne, które nie zawierają, które nie zawierają żadnej chemii i właśnie wyeliminowuję. Nawet, nawet pasty do zębów zmieniłem, dlatego że to są rzeczy kluczowe, jeżeli chcemy wspomóc to ciało, żeby ono się nie niszczyło tak szybko, żeby nie, nie, nie więdło jak w wieku pięćdziesięciu czterdziestu lat, tylko żeby było energetyczne, żeby było radosne, szczęśliwe przez długi, długi, długi czas. Możemy je wesprzeć właśnie takimi metodami. Ktoś może powiedzieć na przykład, że resweratrol niepotrzebny, bo możemy zjeść dużo winogron i w skórkach <clears throat> winogron jest ta substancja, którą zawiera resweratrol. Oczywiście jest to prawda, ale musielibyśmy codziennie zjeść taką, taką ilość, no przynajmniej taczkę winogron, tak? Więc, a tu jest jedna tabletka, więc to są rzeczy, które ja sobie wdrażam powolutku, więc wiem, że niektórzy się mogą przestraszyć, na przykład tak jak na przykład też stosuję olej z kryla, ja stosuję olej z kryla, mam taką dużą butlę dla psów i kotów, gdzie może ktoś powiedzieć, kurde, zwariował, dla psów i kotów, ale on jest dużo lepszej jakości niż ten dla ludzi. Okazuje się, że w składzie jest, są kwasy omega trzy, omega sześć, omega dziewięć, w składzie nie ma żadnych dodatków i jest to czysty olej z kryla, który bardzo działa odmładzająco, bardzo antyoksydacyjnie i codziennie rano łyżeczka do śniadania czy do obiadu tego oleju bardzo wspomaga i nie potrzebujemy już wtedy żadnych tabletek dodatkowych łykać kwasów omega dziewięć czy tam innych, bo ten olej z kryla w naturalnej formie, najczystszy antarktyczny olej z kryla, jest to coś, co dla mnie było tym game changerem. Tak właśnie na Instagramie i na, na stronie napisałem o tym, że będzie to może nie tyle szamański, bo niektórzy nie rozumieją tego słowa szamański, bardziej odbierają to jako w pejoratywnym tego słowa znaczeniu, więc zmieniłem na ancestralny. Ancestralny to jest taki właśnie tradycyjny, takie spojrzenie głębsze, holistyczne, które pozwala też wykorzystać elementy takie jak medytacja, muzyka bębna, Element hipnozy, mikrodozowanie kambo, bo ja też z kambo pracuję w zupełnie inny sposób niż, niż pracują większość ludzi w kierunku właśnie odmładzania, bo do mnie przyjeżdżają na przykład osoby, które chcą się odmładzać, to głównie, głównie kobiety, które nawet miałem tak, kilka takich pacjentek, które miały, prowadzą salon, salon piękności, jakieś tam mikrodermabrazje i, i wstrzykiwanie kwasem hialuronowym, osocze i tak dalej. Okazuje się, że właśnie poprzez mikrodozowanie kambo i odpowiednie, odpowiednie praktykę, metodę, którą sam wypracowałem i która rzeczywiście działa, można osiągnąć taki efekt, że ona wróciła po powrocie do domu, do, do pracy, była zasypana pytaniami koleżanek, jak to zrobiłaś, co zrobiłaś, że, że nie masz zmarszczek, że tak wyglądasz, jakbyś miała jakiś zabieg, co to za zabieg był? A ona mówi właśnie, e, to jest coś zupełnie, czego wy nie znacie jeszcze, to jest zupełnie coś innego. I dzielę się z Tobą dzisiaj tym, co mam, bo to jest najpiękniejsze i ja mam tego naprawdę bardzo dużo, będę o tym mówił cyklicznie, żeby nie zasypać jednocześnie jednego dnia wszystkim. E, to jest coś, co mnie bardzo pasjonuje. E, zaczynam dzień właśnie od krótkiej modlitwy, medytacji, krótkiej, bardzo krótkiej, wystarczy nawet ten, ten, ten trening ran, poranny mój trwa około pięciu minut. To jest tylko pięć minut, wystarczy pięć minut, bo ten porządny trening możemy zrobić po południu, ale ten poranny trening, ten rozciąganie, tak, ta, tam kilka takich ćwiczeń, które, które poprawią całą kondycję organizmu, trwają zaledwie pięć minut. Ja też stworzyłem taki kanał Fit Shaman, gdzie tam wrzucałem kilka takich materiałów co jakiś czas, co prawda nie za dużo, ale były takie materiały tam. Ci, co oglądali, widzieli to, jak to da, jak to fajnie, fajnie można sobie wdrożyć, bo te rzeczy, które, o których my mówimy, one są piękne, ale nie dla każdego, dlatego że mogą się zniechęcić ludzie, którzy zobaczą, że o Jezu, zimny prysznic, ja nie dam rady, tak? Nie dasz rady, oczywiście, że nie dasz rady, ale jeżeli zrobisz to małymi krokami, że zaczniesz od pięciu sekund nawet tego zimnego prysznica, potem zwiększysz sobie razy dwa, to za jakiś czas okaże się, że już jesteś w stanie wytrzymać dwie minuty. Gdy dowiesz się, że komora hiperbaryczna, która, czy normobaryczna, teraz są to hiperbaryczne, dużo y, można dzięki niej osiągnąć, ona kosztuje milion złotych, tak, albo seria zabiegów, żeby to zadziałało, y, na przykład w Katowicach można to skorzystać, y, jest to koszt około sześciu do siedmiu tysięcy, że podobne efekty możemy uzyskać właśnie poprzez zimne prysznice. No to wiadomo, że łatwiej wejść do tej komory niż i wydać szóstkę, niż codziennie wejść pod prysznic, ale jak sobie pomyślisz na to, że właściwie ten, ten twój wewnętrzny głos, ego, umysłu, który mówi nie, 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 a ty wiesz dobrze, że to służy, że to jest dobre, no to odkręcisz tą zimną wodę na chwilę, tak? Cały ten arsenał będę wam krok po kroku przedstawiał. Będę wprowadzał właśnie te elementy, które y, są nowe na, na rynku biohackingu, dlatego że biohacking w tym momencie jest jakby czymś zupełnie innym niż to, co ja robię. Jest, ja, ja korzystam z biohackingu, ale to jest ten ancestralny biohacking, to jest taka moja autorska metoda z podejściem takim transcendentalnym do życia, podejściem z takim może nie, nie tyle religijnym, ale właśnie takim głęboko duchowym, takim po, przez poznawanie siebie jako e, świadomości. Więc jakby na tym etapie zakończę dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie. Jeżeli y, znajdzie się wśród stu osób jedna, której to może pomóc, która, która by chciała ten, ten, w tym kierunku iść, to będę też organizował na Wzgórzu Mocy takie zloty biohackerów, y, takie pikniki, pikniki, które będą y, pozwalały tutaj Wam odpocząć, bo tutaj jest przepięknie, jest teraz ciepło, więc wszystko zakwitło, mamy duży ogród, mamy kino, mamy salę koncertową, antresole, pokoje do spania, także jest dużo przestrzeni. Jeżeli ktoś chce pod namiot, może też, bo tutaj jest duży ogród, także mamy też taką wielką polanę, na której będziemy się spotykać. Można sobie wtedy sobie pójść pomedytować, zrobić rapę. Jeżeli ktoś by chciał przyjechać na kilka dni, doświadczyć, porozmawiać, dowiedzieć się czegoś więcej, na takie spotkania zapraszam. Mogą, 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 będą to grupowe, ale też mogą być indywidualne. Jeżeli chcesz poznać troszkę więcej tego, dowiedzieć się czegoś, także napisz. Drzwi są otwarte. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa, hejka, cześć.